No, nie, nie nadążysz za nimi, kurwa, choćbyś chciał.
Źli ludzie. A ty głupi jesteś.
Powinien być.
<laughs> Ty, słyszysz? Łysy.
To może w domu jest.
Tak kurwa łapę opierdolą, że się zżyga.
Może i w domu, może jest przeszedł, bo my dwa tygodnie teraz go nie było, może jest na
Okej.
Załatw.
swoim.
Załatw
Co mam zrobić?
to, co masz załatwić.
No.
Co mam załatwić?
No a nie wiesz? Nie pamiętasz?
Maszynkę.
A tam maszynka.
Nie wiem, nie pamiętam.
No. Nie wiem, czy no może i w tym, może i w domu jest, chuj wie.
Kolory.
Wiem, że tam gdzieś robi w tym sztorcie w Niemczech.
Walisz kolory?
Chuj, jak weź z nim gada, to go pozdrów ode mnie.
Nie?
No.
Nie wiem, właśnie.
No.
Trzy odcienie szarości? Uuu.
Spoko, pisz, kurwa, się gadamy.
No.
Po jakiemu on do ciebie mówił?
Trzymaj się.
Słucham?
Po jakiemu do niego mówisz?
Normalnie po polsku.
Spoko, na razie.
Ta?
Po jakiemu? A ten nagrywa, ty patrz.
Myślałem za gniazdo.
Nara.
Nagrywa.
No co ty?
Jacek Sokół Gerard, tak?
Kurwa, tak skręciłem.
Przedstaw się. Interview.
Szajse!
A tam już tam po niemiecku gada.
Szajse go kurwa mać! Ale się wkurwiłem.
A ty po uzbekistańsku umiesz, tak?
Ua.
Jak?
Uzbekistański język umiesz.
Nie, tylko polski.
Pojarka.
Czarny.
Czy nie? Ta, nie?
Kto ci powiedział co?
No czarny, czarny.
Ale śmiesznie.
Kręcisz cały czas?
Że?
No.
Uzbekistański znasz.
Już dwie minuty.
Ty durny jesteś?
No nie wiem, no tak mówił, no to się pytam ciebie.
Później się pośmiejemy. Ta?
Ała.
Ej! Co? Co cię tu boli?
Nie, nie chcę. Zostaw mi pół.
Bierz cukierka. Tabletki.
Nie.
Amfetaminy chcesz?
No?
Chciałbyś?
A powiem tak szczerze.
Chciałbyś się?
Pierwszy raz od kurwa mać ośmiu lat chciałbym. Hm. Dobrej amfetaminy. Masz? Masz złą?
Nie mam w ogóle.
To pardon.
I co ty byś robił, byś się nadmuchał? Zagadałbyś tu wszystkich w chuj. Nie?
Kochałbym was wszystkich i normalnie bym was lubiał.
A teraz nas nie lubisz?
Was lubię.
Po co ci amfetamina w takim razie?
Właśnie. Poki chuj.
Nie?
Nie chcę tego.
No i chuj. Trawki chcesz? Trawy zajaramy zaraz, co? Zapalimy trawkę? Z tobą zawsze zapalę.
Szacunek dla ciebie.
Co on tam kurwa, patrz, co
I vice versa.
Wronek.
I vice versa.
Wrona, Wronek. Szacunek.
Szacun.
Szacunek chuj.
O, już nagrywa. Ty, jaki chuj głupi. Ten jest też dobry człowiek. On jest dobrym człowiekiem.
Mówi.
Nie. I co? I co? E?
Moc jest z tobą.
Tak zrobisz?
Jak?
Normalnie tak jak zrobiłeś? <laughs>
Zależy ile piw wypije.
Nie, nagrywaj. Nagrywaj, nagrywaj.
Zrób coś głupiego.
Nowotalipski. Na nigdzie nic nie.
Jest?
No jest.
No i gra. <laughs> To ci prawdę powiedziałem.
No. Du- dużo zrozumiałem w chuj.
No i co? Ale wszyscy zrozumią to. Yy, mam do ciebie jedną prośbę.
Tu już. Proszę.
Dziękuję ci bardzo.
Że, ja, że, że złapali tą pumę?
Ognia? Proszę bardzo.
A dawaj ją złapiemy.
Złapali wczoraj.
Nie pierdol.
Tak.
Pal.
<laughs> Daj mi rękę. I powiedz...
Zajęty jest.
Aha, to już wiem czym. <laughs>
Nikomu nie mów, ty.
No i dobra, zamykam pysk. Nie zrobię tak.
Nikomu nie mów.
<laughs>
Puma.
Ty.
Puma, puma, puma.
Ale ona była tu?
To puma?
No.
Bo wczoraj koło wiedził w parku.
No.
No przecież była.
Była.
No. I wszyscy mówią, a tam już tam pierdolisz, że... O,